Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie cztery różne zestawy startowe z FIFA 365 2024. Od lewej mamy zestaw polski, drugi to nordycki, trzeci niemiecki i czwarty grecki. Przypomnijmy sobie, jak to wygląda w takich zestawach. Cenowo 55 zł, polski zestaw. Mamy album, przewodnik, 3 saszetki, 3 limitki i karta z końcami. Więc zaczynamy najpierw z tym zestawem. Wyciągniemy sobie wszystko. Jak patrzyłem po Empikach, no to już zestawów nie widać dość długo. Pewnie się skończyły. No i limitką pierwszą jest Leao z Milanu. Tu mamy 3 saszetki. I pod spodem limitka z Rakowa, Ivi Lopez. I trzecią limitką jest Alisson z Liverpoolu. I oczywiście końsy. Ok, to wkładamy do albumu i przechodzimy do następnego zestawu. Teraz mamy nordycki. Też 3 saszetki, 4 limitki. Ceny tutaj nie ma na zestawie, ale był droższy aniżeli nasz polski. Zawsze wersja nordycka jest droższa. I tutaj mamy limitkę z Viniciusem z Realu. To jest pierwsza. Dodatkowo te 3 saszetki nordyckie. I kto jeszcze tutaj jest? Erling Haaland, Manchester City. A trzecia limitka to Dominik Szoboszlai z Liverpoolu. Końsy tak samo jak w polskim starter packu.
Dalej. Niemiecki zestaw. 13 euro, czyli gdzieś cena tak jak nasz zestaw po przeliczeniu. I tutaj mamy tylko jedną limitkę. Zawsze ten zestaw startowy niemiecki był taki nie do końca konkretny. Mało limitek. Saszetek też za dużo nie było. Mamy chyba dwie saszetki, więc najsłabszy, jeżeli chodzi o zestawy startowe. Tutaj są saszetki. A limitką jest Vinicius z Realu. Też Vinicius. I zostaje nam zestaw z Grecji. To jeszcze sobie zabierzemy stąd. I teraz grecki. Tutaj mamy 4 limitki, dwie saszetki greckie, jedna premium saszetka, więc myślę, że najlepszy, najbardziej opłacalny jest ten grecki zestaw. No i mamy tutaj dwie saszetki. Limitką pierwszą jest Mbappé z Paris Saint-Germain. Jaka będzie grecka? Grecką jest Vieirinha z PAOK-u. Dwie duże Tsimikas z Liverpoolu i Mbappé Paris Saint-Germain. Więc tutaj to będziemy musieli dziś zmieścić. Zróbmy tak, że Mbappé duży i mały, Tsimikas, a tutaj damy Vieirinie. Tu jest saszetka premium. I to tyle. Zaczynamy od lewej strony. Nasz zestaw polski. Pierwsza saszetka. I mamy Double Trouble z Bayernu, Gnabry i Sané. Następnie logo Barcelony, Trossard, Arsenal, Manchester United, Fred, Inter, Stankovic i Juventus, Vlahovic.
Teraz saszetka z nordyckiego zestawu. Double Trouble Benfica, João Mario i Rafa Silva. Następnie Top Keeper Ederson z Manchesteru City. Z Barcelony Rafinha Magician. Real Tchouaméni. Ajax Bergwijn i Arsenal Ramsdale. Teraz mamy saszetkę z niemieckiego zestawu. I tutaj jest Laporte Manchester City, Time Machine Bonucci Juventus, Nketiah Homegrown Ajax, Fans Favorite Murphy z Newcastle, Arthur Palmeiras i Partey Arsenal. Teraz saszetka grecka. Hakimi Paris Saint-Germain, Homegrown Meninos Palmeiras, z Milano Messias, Schwab, to jest PAOK, grecka bazóweczka, Donnarumma Paris Saint-Germain i Mahrez Manchester City. Wracamy na początek. Polski zestaw i mamy w saszetce kapitana Hendersona z Liverpoolu, Cataldi Homegrown Lazio, De Ketelaere Milan, Luis Diaz Liverpool, Torres Barcelona i jeszcze raz Barcelona Alonso. Nordycka saszetka. I pięknie tutaj mamy rarkę Lautaro Martinez, Top Master. On mi najczęściej wpada z wszystkich Top Masterów. Double Trouble Newcastle, Logo Lazio, Kostic Juventus, Ake Manchester City i Lemar Atletico. No ale niestety żadna nordycka do tej pory nie wpadła, a już dwie saszetki otworzone. Druga i ostatnia saszetka z niemieckiego zestawu. Tutaj mamy Diaza z River Plate, Titan Botman Newcastle. I jeszcze raz Double Trouble Newcastle, już wpadło wcześniej. Z Arsenalu Martinelli, Zinchenko i z Milanu Kier. Grecka saszetka.
Homegrown Fagioli z Juventusu, Antony Fans Favorite Manchester United. No i nie ma greckich więcej. Aliendro, River Plate, De Ligt Bayern, Krunic Milan i Barco River Plate. Zostają saszetki z polskiego zestawu nordyckiego i tu premium z greckiego. Fans Favorite Diaz, River Plate, Perez również River Plate, logo Liverpoolu, jeszcze raz River Plate, Mammana, Rongier Marsylia i Meike. Ostatnia saszetka z nordyckiego zestawu. No i tutaj też nic nie było. Trzy saszetki nordyckie w zestawie startowym i ani jeden Nordyk. Double Trouble Marsylia, Dominator Giroud z Milanu, Di Marco Homegrown, Balerdi, De Jong i Bisek. I na sam koniec zostaje saszetka premium. Mamy premium Rashford z Manchesteru United, Giant Casemiro, Barella Inter, Van Dijk Liverpool i z bazówek Davis, Arthur, Upamecano, Coman, Dumfries i Rice. Tak więc, moi kochani, jeżeli chodzi o najlepsze trafienia w saszetkach, no to chyba jednak te Nordyki, bo tutaj mieliśmy rarkę. Co do ogólnej wartości zestawów startowych, to grecki jest najlepszy, bo mamy też saszetkę premium w środku. No i oczywiście też greckie limitki. Później myślę nasz zestaw. Mamy z Rakowa ekskluzywne limitki. No i na samym końcu tutaj ten zestaw niemiecki, bo tam bardzo słabo. Dwie saszetki, jedna limitka, więc naprawdę tam w sumie płacimy za sam album. Ok, to tyle, moi kochani. Dajcie znać, co myślicie odnośnie tych zestawów. Ja Wam dziękuję za oglądanie odcinka. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!